Hej! Znacie to uczucie, kiedy śpicie sobie smacznie, a tu nagle bach! Spadacie jak worek ziemniaków z dziesiątego piętra? Gratulacje! Właśnie doświadczyliście klasycznego spadania w śnie. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Czy nasz mózg po prostu szwankuje? Czy to jakieś kosmiczne zdarzenie? A może wszechświat próbuje nam powiedzieć, że ta pizza wczoraj wieczorem to nie był najlepszy pomysł? Dzisiaj rozwikłamy tę tajemnicę. No więc co się dzieje? Naukowcy nazywają to zrywem hipnicznym, taki mały błąd w oprogramowaniu naszego ciała. Kiedy zasypiamy, nasz mózg przełącza się w tryb offline, ale czasami zdarza się krytyczny błąd i zamiast spokojnie odpłynąć, czujemy się, jakbyśmy spadali z Pałacu Kultury. To tak naprawdę nasz układ nerwowy robi z igły widły. Mózg błędnie interpretuje relaks jako śmierć. Tak, serio. Myśli, że umieramy i wysyła impuls alarmowy, żeby nas obudzić, przez co całe ciało nam podskakuje. Logiczne? Nie bardzo. Ale czy mózg kiedykolwiek robi cokolwiek logicznego? Ale chwila. Nie ufajmy tylko naukowcom i ich wykresom. Według duchowych nauczycieli spadanie we śnie oznacza, że nasza dusza podróżuje do innych wymiarów. No właśnie. Może odwiedzaliśmy inne światy, ale wróciliśmy zbyt gwałtownie, stąd to uczucie spadania. To może być nawet nasz duchowy G P S, który ostrzega. Ej, wracaj do ciała, zanim zapomnisz, kim jesteś. Niektórzy mistycy twierdzą, że nasza świadomość czasami wędruje poza granice fizyczne. Szkoda tylko, że nie daje nam biletów powrotnych, tylko rzuca nami jak workiem kartofli. A teraz coś dla fanów teorii bardziej tajemniczych niż składniki kebaba o trzech nad ranem. Niektórzy ezoterycy wierzą, że spadanie we śnie to atak sił zewnętrznych, może kosmitów, może istot astralnych próbujących przejąć nasze ciała. A może to test naszego ducha? Albo wynik nieudanej próby wejścia do innego wymiaru? Są nawet teorie, że tajne organizacje eksperymentują na nas poprzez nasze sny. Może twoja dusza walczy o wolność, a ty nawet o tym nie wiesz. Różne kultury mają swoje własne interpretacje. W kulturze chińskiej mówi się, że spadanie we śnie oznacza oddzielenie duszy od ciała, a jeśli nie wróci ona na czas, może to spowodować problemy zdrowotne. Więc lepiej nie spać zbyt głęboko. W tradycjach rdzennych Amerykanów spadanie we śnie było postrzegane jako znak przejścia między światami. Może dostajesz zaproszenie do krainy duchów? W mitologii nordyckiej spadanie we śnie mogło symbolizować walkę duszy z niewidzialnymi siłami. Może jakiś wiking walczy za ciebie w innym wymiarze? Niektóre wierzenia afrykańskie sugerują, że spadanie we śnie oznacza, że ktoś rzucił na ciebie urok. Może sprawdź, czy ktoś ostatnio nie patrzył na ciebie dziwnie. A co, jeśli to wszystko jest o wiele prostsze? Może to po prostu znak, że twoje ciało ma cię dość. Stres, brak snu i późna kawa mogą przeciążać układ nerwowy jak serwer w zakładzie ubezpieczeń społecznych w poniedziałek rano.
Psychologowie twierdzą, że spadanie we śnie to metafora, uczucie utraty kontroli, strach przed porażką lub nagła niestabilność w życiu. Więc jeśli śni ci się, że spadasz, może czas sprawdzić, czy nie spadasz też z terminami, obowiązkami albo życiowymi decyzjami? Ostatecznie, niezależnie od tego, czy wierzysz w naukę, duchowość, teorie spiskowe, czy po prostu uważasz to za kolejny kaprys naszego szalonego mózgu, jedno jest pewne, spadanie we śnie dopada każdego z nas. Więc następnym razem, gdy zaczniesz spadać we śnie, pamiętaj, twój mózg płata ci figla. Może wracasz z innego wymiaru, a może coś lub ktoś testuje, czy jesteś gotowy na dużą zmianę. A wy? Dlaczego myślicie, że spadamy w snach? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować, bo następnym razem możecie nie wylądować tak miękko. Słodkich snów i udanych lądowań.